Jeśli ona robi takie rzeczy, chce być mokra i kremowy od nocy z tobą. Dzięki tej uderzającej deklaracji zagłębiamy się w świat, o którym mniej się mówi, a jednocześnie głęboko zakorzeniony w naszych interakcjach subtelny taniec intymności i pożądania. Dzisiaj zbadamy, jak proste, codzienne działania mogą być językiem przyciągania, komunikowanym nie za pomocą słów, ale poprzez zachowanie. W naszej dzisiejszej podróży odszyfrujemy język komunikacji niewerbalnej. Te subtelne zachowania i gesty często ujawniają więcej, niż słowa mogłyby kiedykolwiek przekazać. Są ukrytym tekstem naszych pragnień, zapisanym w sposobie, w jaki patrzymy, dotykamy i prezentujemy się. Jednak zrozumienie tego języka nie polega jedynie na obserwacji, chodzi o percepcję, umiejętność, którą wzmacnia stoicyzm. Filozofia stoicka uczy nas, jak ważna jest świadomość i jasna percepcja, umożliwiając nam spojrzenie poza powierzchnię i rozpoznanie prawdziwych intencji kryjących się za tymi subtelnymi sygnałami. Ale jak zastosować tę starożytną mądrość we współczesnych związkach? Pozostań z nami, gdy będziemy odkrywać techniki umożliwiające nie tylko obserwację, ale także interpretację tych sygnałów ze spokojem i precyzją, zgodnie z zasadami stoickimi. A oto coś, co sprawi, że twoja dzisiejsza nauka stanie się ekscytująca. Rozdajemy książkę o wartości $80, w której zagłębiamy się w praktyki stoickie i intymne relacje. Aby wygrać, zwróć uwagę na fragmenty kodu rozsiane po całym filmie. Zbierz wszystkie części, subskrybuj nasz kanał i skomentuj poniżej. Następnie udaj się na stoicyzm.com, odwiedź sekcję kontaktową, prześlij pełny kod, a możesz zostać szczęśliwym posiadaczem tej wnikliwej książki. W zawiłym tańcu intymności najsubtelniejsze gesty mogą mówić wiele. Często to niewielkie deklaracje uczuć ujawniają prawdziwe intencje, ale ciche, prawie niezauważalne oznaki, które pojawiają się podczas pozornie przyziemnych interakcji. Przyjrzyjmy się tym niuansowym zachowaniom i subtelnym wskazówkom, które kobieta może okazywać, gdy rozważa głębszy związek, a może nawet rozważa zacieśnienie związku seksualnego. Wyobraź sobie scenariusz, w którym prowadzisz rozmowę przy kawie. Jej wzrok może pozostać nieco dłużej niż zwykle, jest to znak często pomijany, ale mający ogromne znaczenie w skutkach. To właśnie w tych momentach, w tych wydłużonych spojrzeniach, często pojawia się zainteresowanie. Podobnie dotyk, choć lekki i krótki, może przekazać bogactwo pożądania. Może to być delikatne poklepanie po plecach lub jej palce muskające twoje, gdy podaje ci filiżankę.
Te gesty, choć mogą wydawać się niewinne, są pełne znaczenia. Stoicyzm, kładący nacisk na percepcję i reakcję, oferuje tutaj cenne ramy. Filozofia uczy nas obserwować bez osądzania, widzieć te sygnały takimi, jakie są, bez pośpiechu z wyciąganiem wniosków. Chodzi o utrzymanie wewnętrznej równowagi i reagowanie ze spokojem, a nie impulsywnością. To wyważone podejście nie tylko pomaga w dokładnej interpretacji sygnałów, sprzyja poczuciu bezpieczeństwa i szacunku, czyniąc potencjalny postęp w kierunku intymności raczej produktem wzajemnego zrozumienia niż założeń. Weź także pod uwagę sposób, w jaki zajmuje się ona podczas twoich interakcji. Stoicyzm nakazuje nam nie tylko słuchać słów, ale także czytać mowę ciała, która im towarzyszy. Czy odwraca swoje ciało w twoją stronę, otwierając swoją postawę, czy może odzwierciedla twoje własne gesty? To niewypowiedziane dialogi, które ujawniają gotowość do zasypania luki pomiędzy przypadkową znajomością a bliższym związkiem. Integrując mądrość stoicką, uczymy się nie tylko zwracać uwagę na te znaki, ale także doceniać subtelność, z jaką są one przedstawiane. Stoik nie ulega wpływom nadmiernej nadziei ani nie jest zaślepiony sceptycyzmem. Zamiast tego poruszają się po zróżnicowanej sferze ludzkich emocji ze stałą, świadomą perspektywą, co czyni ich biegłymi w rozpoznawaniu prawdziwych sygnałów zainteresowania. Idąc dalej, pamiętajmy, że te sygnały to tylko pierwsza warstwa złożonej struktury ludzkiej intymności. Rozpoznanie ich jest ważnym krokiem nie tylko w kierunku wspierania potencjalnych relacji seksualnych, ale także w pogłębianiu naszego zrozumienia ludzkich pragnień i interakcji. Ta świadomość, kultywowana przez stoicką soczewkę, wzmacnia nasze relacje, osadzając je w rzeczywistości, którą można rozpoznać poprzez uważną obserwację i przemyślaną reakcję. Tworzenie połączenia. Budowanie głębokiego połączenia nie polega jedynie na zrozumieniu cichych sygnałów, chodzi także o pielęgnowanie zaufania i komfortu, które stanowią podstawę każdej znaczącej i opartej na obopólnej zgodzie intymnej relacji. W sferze intymności zaufania nie można lekceważyć, rozwija się je z cierpliwością, szacunkiem i otwartą komunikacją. Przyjrzyjmy się, jak te elementy przeplatają się, tworząc połączenie, które nie tylko trwa, ale także pogłębia się z biegiem czasu. Zaufanie zaczyna się od przejrzystości i szczerości w interakcjach. Kiedy dwie osoby otwarcie dzielą się swoimi myślami i uczuciami, bez obawy przed oceną, kładą podwaliny pod silny związek. W kontekście intymności oznacza to szczerą dyskusję na temat pragnień i granic. Chodzi o wyrażenie tego, z czym czujesz się komfortowo, co cię ekscytuje i jakie ograniczenia chcesz utrzymać. Dialog ten jest kluczowy, ponieważ nie tylko pomaga zapobiegać nieporozumieniom, ale także poprawia intymne doświadczenia, zapewniając, że obaj partnerzy są po tej samej stronie.
Z drugiej strony komfort buduje się poprzez konsekwentne i rozważne zachowanie. Wzrasta, gdy każdy z partnerów pokazuje, że można na nim polegać, jeśli chodzi o szanowanie uczuć i granic drugiej osoby. Komfort to coś, co pozwala jednostkom czuć się wystarczająco bezpiecznie, aby móc wyrażać swoje słabości i pragnienia bez obawy przed wyzyskiem i ośmieszeniem. W komfortowym otoczeniu intymność rozkwita, ponieważ oboje partnerzy czują się bezpieczni i cenieni. Filozofia stoicka podkreśla cnotę mądrości, która w relacjach przekłada się na wiedzę, kiedy mówić, czym się dzielić i jak słuchać. Stoickie podejście do budowania więzi obejmuje obserwację nie tylko tego, co zostało powiedziane, ale także tego, co pozostaje przemilczane, zrozumienie emocji stojących za słowami. Ten poziom spostrzegawczości może znacznie poprawić więź między partnerami, czyniąc relację nie tylko trwalszą, ale także bardziej satysfakcjonującą. Dlatego komunikacja nie polega tylko na mówieniu, chodzi o angażowanie się w taki sposób, aby obaj partnerzy czuli się wysłuchani i zrozumiani. Polega na aktywnym słuchaniu, podczas którego poświęcasz całą uwagę swojemu partnerowi, uznając jego uczucia i reagując w sposób przemyślany. Praktyka ta pomaga w pogłębieniu więzi i zapewnia, że obie osoby czują się połączone emocjonalnie i psychicznie. Co więcej, stoicyzm uczy nas reagować ze spokojem i współczuciem. Omawiając pragnienia i granice, ważne jest, aby odpowiedzieć zrozumieniem i wsparciem, a nie osądzać lub rozczarować. To wspierające podejście wzmacnia zaufanie i komfort, zachęcając do otwartej wymiany myśli i uczuć, co jest niezbędne dla zdrowego związku. Podsumowując, stworzenie głębokiej i trwałej relacji wymaga czegoś więcej niż tylko rozpoznawania oznak zainteresowania, obejmuje budowanie fundamentów zaufania, tworzenie wygodnego i bezpiecznego środowiska oraz otwartą i pełną szacunku komunikację. Elementy te, kierując się stoickimi zasadami, nie tylko przygotowują grunt pod intymność, ale także zapewniają, że będzie to satysfakcjonujące i wzbogacające doświadczenie dla obojga partnerów. Poruszając się po tych warstwach połączeń, zbliżamy się do związku, w którym intymność jest nie tylko fizyczna, ale także głęboko emocjonalna i satysfakcjonująca intelektualnie. Zwiększanie intymności. Kiedy zagłębiamy się w krajobraz intymności, odkrywamy, że budowanie znaczącej więzi to dopiero początek. Sztuka wzmacniania intymności wykracza poza zwykłą interakcję, obejmuje celowe kultywowanie wzajemnej satysfakcji i badanie wspólnych pragnień. Tutaj zaczyna się prawdziwa podróż, podróż do zrozumienia i stosowania praktyk, które wzbogacają emocjonalną i fizyczną intymność obu partnerów. Gdy zaufanie i komfort zostaną ustanowione, drzwi otwierają się na odkrywanie głębszych, bardziej satysfakcjonujących poziomów intymności. Chodzi o przekroczenie zwyczajności, aby odkryć, co naprawdę przynosi radość i spełnienie każdemu partnerowi. Ta eksploracja nie jest tylko fizyczna, jest emocjonalny, intelektualny, a czasami duchowy.
Obejmuje znalezienie tego, co rezonuje z obojgiem partnerów, czy to poprzez wspólne działania, głębsze rozmowy, czy intymne spotkania. W sferze intymności fizycznej znajomość różnych pozycji seksualnych nie jest jedynie umiejętnością techniczną, to forma komunikacji. Każda pozycja może wyrażać inne uczucia, oferować wyjątkową bliskość lub zwiększać przyjemność na różne sposoby. Chodzi o znalezienie harmonii pomiędzy komfortem i ekscytacją, znajomością i eksploracją. Partnerzy mogą eksperymentować z pozycjami, które podkreślają bliskość i kontakt wzrokowy, wzmacniając silniejsze połączenie emocjonalne, lub z pozycjami, które oferują nowe doznania fizyczne, wnosząc do związku świeże poczucie odkrycia. Kluczowym aspektem zwiększania intymności jest skupienie się na wzajemnej przyjemności, szczególnie na drodze do osiągnięcia orgazmu. Tu nie chodzi tylko o punkt kulminacyjny, chodzi o zrozumienie i wzajemne reagowanie na potrzeby innych przez cały czas trwania spotkania. Obejmuje zwracanie uwagi na niewerbalne sygnały i informacje zwrotne, dostosowywanie zachowań i działań, aby zapewnić, że oboje partnerzy uznają to doświadczenie za satysfakcjonujące. Komunikacja odgrywa tutaj kluczową rolę, omawianie tego, co jest dobre, a co nie, czego pragniemy więcej i czego warto spróbować. Ten otwarty dialog na temat przyjemności jest niezbędny, aby oboje partnerzy czuli się docenieni i usatysfakcjonowani. Stoicyzm wnosi głęboki wkład w ten aspekt relacji, opowiadając się za samoświadomością i kontrolą nad swoimi reakcjami. Uczy nas, jak podchodzić do chwil intymnych z uważnością, skupiając się na teraźniejszości i w pełni angażując się w relacje z partnerem. Ta uważność wzmacnia intymne doświadczenie, ponieważ liczy się każda chwila, zapewniając, że działania i reakcje są przemyślane i dostosowane do wzajemnych potrzeb. Podsumowując, wzmacnianie intymności polega na ciągłym rozwoju i eksploracji związku. Chodzi o przeniesienie ustalonego zaufania i komfortu na nowy poziom, gdzie obaj partnerzy mogą bez wahania wyrażać i odkrywać swoje pragnienia. W tym momencie intymność staje się nie tylko częścią związku, ale jego sercem, stale i pogłębiając się. Obejmując emocjonalne i fizyczne aspekty intymności ze zrozumieniem i troską, partnerzy mogą stworzyć naprawdę satysfakcjonującą i trwałą więź. Wniosek. Kończąc dzisiejszą wnikliwą podróż do krainy intymności i więzi, chciałbym poświęcić chwilę na omówienie naszej platformy stoicyzm.com, która służy jako skarbnica zasobów i spostrzeżeń na temat stoicyzmu. Nasza strona internetowa ma na celu pogłębienie zrozumienia zasad stoickich i ich praktycznego zastosowania w życiu codziennym, w tym w relacjach, rozwoju osobistym i odporności emocjonalnej. Niezależnie od tego, czy jesteś doświadczonym praktykującym stoicyzm, czy dopiero zaczynasz odkrywać jego bogate dziedzictwo filozoficzne, na stoicyzm.com znajdziesz artykuły, filmy i interaktywne treści, które mają Cię poprowadzić i wesprzeć w Twojej stoickiej podróży.
Ponadto jesteśmy podekscytowani możliwością zaoferowania Ci wyjątkowej możliwości dalszego zaangażowania się w nasze treści w ramach naszego specjalnego rozdania. W ramach naszego zaangażowania w szerzenie mądrości stoicyzmu rozdajemy cenną książkę o wartości $80. Ta książka zagłębia się w praktyki stoickie i intymne relacje, dostarczając narzędzi i spostrzeżeń, które pomogą Ci wzmocnić Twoje osobiste i emocjonalne więzi. Aby wziąć udział w tym rozdaniu, szukaj ukrytych kodów w naszych filmach. Zbierz wszystkie segmenty kodu, zasubskrybuj nasz kanał, zostaw komentarz i wprowadź cały kod w sekcji kontaktowej naszej witryny, znajdującej się na dole strony. Ten interaktywny element nie tylko poprawia komfort oglądania, ale także zachęca do przeglądania naszej witryny i korzystania z bogactwa dostępnych zasobów. Angażując się w nasze treści i biorąc udział w rozdaniu, pogłębisz swoje zrozumienie stoicyzmu i tego, jak można go zastosować do wzbogacenia swojego życia i relacji. Udaj się więc na stoicyzm.com, zapoznaj się z naszymi treściami i wykonaj pierwszy krok w kierunku bardziej stoickiego i satysfakcjonującego życia. Nie zapomnij wziąć udziału w rozdaniu, aby zyskać szansę na wygranie naszej ekskluzywnej książki i dołącz do naszej społeczności podobnie myślących osób, które wyruszają na własną podróż, aby odkryć głęboki wpływ filozofii stoickiej.